Cześć YouTube, kolejny raz D J Marek z Diodus Events. Dziś zajmiemy się myjką ciśnieniową z promocji. Sprawdzimy, czy myjka ciśnieniowa, którą można sobie kupić w promocji za dwieście złotych, czy po dodaniu do niej profesjonalnego sprzętu, czy będzie coś warta. Zapraszam do oglądania. To jest myjka kupiona w promocji za dwie stówy. Zdaje się, że w netto. No więc czego tu się można spodziewać? No nie jest to nic dobrego ogólnie. No ale spróbujemy to uruchomić. Ona jakiś czas chodziła, jakiś czas chodziła, no i, i, i jakoś tam powiedzmy, że dawała radę, chociaż wiadomo, nie jest to to samo co profesjonalne urządzenie, no ale wiadomo, jak za dwie stówy, no to nie ma się co tutaj spodziewać nie wiadomo czego. No i teraz tak, zobaczcie, poklejony wąż, wszystko już taśmą poklejone, tutaj pourywane, wszystko porozpieprzane. Tutaj tak samo połamany, przy końcówce wszystko już takie kurcze, naprawdę. Dlatego ten, ten pistolet, on w ogóle poleci na śmietnik. E, tutaj ta dysza to też beznadziejna, kurczę, to w ogóle tak psikało jakoś krzywo na jedną stronę. Także to wywalamy. No i pomysł teraz jest taki, żeby do tej gównianej myjki założyć taki profesjonalny osprzęt. E, chodzi o to, że tak, ta myjka kosztowała dwie stówy razem z osprzętem, a tutaj, <laughs> tutaj sam wąż chyba kosztował dwie stówy. To jest chyba piętnaście metrów takiego mega profesjonalnego już węża. E, no on już się zdążył zakurzyć tutaj, bo on już tu jakiś czas leży. E, także sam ten wąż był droższy od całej myjki, nie? Do tego profesjonalny, nie wiem jak to się nazywa w ogóle. W każdym razie dysza tutaj jest też super. E, podobno rozmiar tej dyszy jest dobrany no, do, do takiej małej wydajności, jak ma ta myjka. E, no i tutaj porządny, profesjonalny e, zawór, czy tam pistolet. No zobaczymy, jak to będzie wszystko razem funkcjonować. Ciekawe, czy to się uda. Mówię, no ten osprzęt jest droższy od całej myjki. <laughs>
Who would ever wanna be like you? You left my heart in pain. Yeah, you don't have to admit it now. You want me to stay, but I can barely use it now. You left my heart in pain. You want me to stay, yeah, but I can barely use it now. You left my heart in pain.
You live a high life, limousines through your fantasies. You never knew it, but you were my lifeline. You got me drowning in the sea. You left my heart in pain. Yeah, you don't have to admit it now. You want me to stay. You left my heart in pain. You want me to stay. Yeah, yeah. But I can barely use it now. You left my
A więc jak widzicie, z profesjonalnym osprzętem, który sam jest droższy niż cała myjka z osprzętem, jest lepiej, ale to i tak nie to samo, co urządzenia profesjonalne. Jak to mówi mój kolega Rafał, rower można sobie umyć. A więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!